Trochę właściwie zawsze ze wzruszeniem śpiewam tą piosenkę, gdyż piosenka jest, że piosenkarz, który ją śpiewał, był mi znany bardzo i miałam ogromną przyjemność zaśpiewać, co prawda tylko raz, ale w chórkach u niego i to było niesamowite przeżycie. Zbigniew Wodecki, moi drodzy, odszedł zbyt szybko. E, taka przykra wieść i w ogóle tyle ludzi, wiecie, myślę, odchodzi zacnych zbyt szybko. I co tutaj, wiecie, no myślę, że muzyka żyje dalej i to jest piękne, że, że, że te jego piosenki po prostu żyją i będą wieczne, są wieczne. No właśnie, zachwyt nad życiem, czyli też zakochanie w życiu. Z tobą chcę oglądać świat, zachwycać się każdym elementem, każdym ptaszkiem, każdym zapachem, słońcem, a nawet deszczem. I myślę, że takiego zachwytu nam trzeba. Zapraszam. Z tobą chcę oglądać świat. Uuu. Wśród wysokich błądzić traw. Wtedy to wszystko to, to co widzę, czuję, naprawdę jest. Kwitnie sad, powiał wiatr, tak jak śnieg sypnął kwiat. Wszystko to naprawdę jest. Z tobą chcę oglądać świat. Uuu. Popatrz, jaki księżyc, patrz. Widzisz to, to co ja, jakie to jest proste. Wystarczy być jakiś świt, jaki blask, jaki śpiew, jaki ptak. Wszystko to, to wszystko jest w nas. Gdy ty i ja, cały świat jest dla nas. Gdy ty i ja, zapach łąk, plaży, piach, nocny mrok, światło dnia, wszystko to, gdy ty i ja. Wiem to, czuję, życie mnie nie mija. Obok ciebie ważna każda chwila, żyję znów, gdy jesteś tu, w obłoku snów. Piękny świat dziś znów ma sens, naprawdę jest to takie proste. Spójrz, jak Wszystko się niezmiennie zmienia. Nigdy dosyć tego zachwycenia. Widzisz, spójrz, znów zakwit bez, to wszystko jest. Znów widzę sad, kwitnący sad, gdy płatków śnieg na nasze głowy spadł. Z tobą chcę oglądać świat. Uuu. Jaki piękny księżyc, patrz. Widzisz to, to co ja, jakie to jest proste. Wystarczy być jakiś świt, jaki blask, jaki śpiew, jaki ptak, wszystko to naprawdę jest. Gdy ty i ja, cały świat jest dla nas. Gdy ty i ja, zapach łąk, plaży piach, nocny mrok, światło dnia, wszystko to, gdy ty i ja, z tobą chcę oglądać świat. Uuu. Jaki piękny księżyc, patrz. Uuu. Z tobą chcę oglądać świat. Uuu. Codziennie, codzienny świat. Uuu. Dziękuję bardzo.